Dzień dobry Państwu. Dzień dobry. Witam Państwa w Muzeum Geologicznym. Ja nazywam się Magdalena Sidorczuk, jestem kierownikiem tego muzeum, który jest częścią Państwowego Instytutu Geologicznego, Państwowego Instytutu Badawczego. W imieniu swoim, autorki dzisiejszej wystawy oraz całego zespołu muzealnego mamy zaszczyt gościć Państwa tutaj w naszych progach w takim uroczystym dniu otwarcia wystawy. Oczywiście najczęściej wystawy, które otwieramy, poświęcone są geologii, skałom, minerałom, skamieniałościom, historii Ziemi i wielu różnym wątkom, które dotyczą naszej planety, ale też staramy się zapraszać artystów i współpracować, szczególnie tych, którzy wykorzystują te dary natury, minerały, potrafią się nimi zająć i je w fantastyczny sposób wyeksponować. Także dzisiaj bohaterką jest Natalia Grądzka. Witamy Cię. Witamy Natalię. Natalia jest absolwentką Wydziału Rzeźby Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie i za chwilę będziemy mogli podziwiać jej pracę. Państwo pewnie, część Państwa już je zna albo zdążyła tutaj szybciutko podejrzeć. Będziemy oglądać jej prace, które są dla nas bardzo specyficzne, gdyż mamy tak, rzeźbę, mamy minerały, no i my kobiety mamy tutaj biżuterię. Także nie tylko dwa w jednym, mamy po prostu trzy w jednym. Natalia za chwilę nam o sobie opowie i o swojej pasji i zamiłowaniu i dlaczego te kamienie w ogóle pojawiły się w jej twórczości. Ja chciałabym tylko dodać, że mamy zaszczyt być 13. na jej liście. Tak jak Natalia próbowała doliczyć się, ile wystaw miała do tej pory, więc okazuje się, że zajmujemy szczęśliwy numer 13, więc jesteśmy naprawdę wyróżnieni. Tymczasem witam pana dyrektora, zastępcę głównego dyrektora Państwowego Instytutu Geologicznego, pana profesora Stanisława Mikulskiego. Mam zaszczyt powitać także pana Karola Stępkowskiego, aktora, reżysera, fotografika. Dzień dobry panu.
Mam machać ręką?
Tak, machać. Prosimy machać. Chociaż ja już wiem, że to pan tutaj i potrafię pana znaleźć. Witam także panią Joannę Ląd-Zając, malarkę, kuratorkę ze Związku Polskich Artystów Plastyków. Dzień dobry pani. Witam pana Henryka Piecucha, pisarza, dziennikarza. Gdzie pan Henryk z tyłu, pomiędzy ordowikiem i sylurem.
I mamy też zaszczyt gościć tutaj szczególną osobę, bo przyjechała do nas z innego kontynentu. Mamy gościa ze Stanów Zjednoczonych, Douglas Cochrane z Kalifornii, z Los Angeles. Dzień dobry. Oczywiście witam wszystkich Państwa, naszych stałych bywalców oraz tych, którzy zawitali do nas po raz pierwszy. Poproszę o zabranie głosu pana dyrektora, profesora Stanisława Mikulskiego.
Bardzo dziękuję, droga Pani Natalio. Szanowni Państwo, w imieniu dyrekcji chciałbym Państwa bardzo serdecznie powitać i podziękować, że tak licznie przyszliście na taką bardzo ciekawą i wyjątkową wystawę pani artystki, która wydaje mi się po tej krótkiej rozmowie, że ma też pewne takie cechy dobrego geologa terenowego, ponieważ przemierzała już część Ameryki Północnej, Montana, Wyoming, Kalifornia. Z tego, co widzę po tym materiale przepięknym, to nie tylko turkusy, ale zobaczyłem jakieś fragmenty rud, nie wiem czy polskich, w każdym razie w kwarcu, z pięknymi minerałami, które później w sposób piękny naprawdę i bardzo oryginalny są przez panią przetwarzane i wykorzystywane. No, ja jestem trochę bardzo, jestem zdziwiony, że to nie tylko jest biżuteria, ale również elementy naturalne, które wykorzystywane są w torebkach, przy torebkach. Tam też zauważyłem takie elementy chyba dekoracyjne, fragment nóżki czy ptaka, tak, z mosiądzu, czyli różne techniki. Bardzo ciekawe. Cieszymy się, że pani skorzystała i jest możliwość zaprezentowania w tym pięknym gmachu Muzeum Geologicznego, które już niedługo, za kilka lat będzie obchodziło swoje stulecie. Także dziękujemy bardzo, witamy Państwa bardzo serdecznie, no i życzę miłych wrażeń artystycznych i geologicznych oczywiście, bo można zerknąć też na te piękne okazy, które stworzyła przyroda, a naprawdę są piękne.
Dziękuję bardzo. Natalia, teraz czas na Ciebie. To jest Twoja wystawa. Chętnie byśmy wszyscy usłyszeli, co Cię do nas sprowadziło, dlaczego taki temat i gdzie byłaś, zbierając swoją kolekcję.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim chciałabym podziękować Chciałabym przede wszystkim podziękować wszystkim organizatorom, w szczególności Magdalenie Sidorczuk, która naprawdę zrobiła mi niesamowitą przyjemność, udostępniając ten wspaniały budynek pod moją wystawę. Czuję się zaszczycona. Również pani Karolina Wojnicka niesamowicie mnie wspierała we wszystkim, co robiłam w związku z organizacją i sprawami formalnymi oraz wszystkim osobom, które pomagały mi w logistyce, w ustawianiu, w całej tej oprawie estetycznej. Także jestem niesamowicie wdzięczna i jakby jestem pod ogromnym wrażeniem zespołu, który tutaj pracuje i jak świetnie potrafią te osoby z sobą współgrać. Dziękuję wszystkim przybyłym gościom. Jestem szczęśliwa, że możemy się spotkać tutaj w niewielkim gronie. Też moja wystawa nie jest to dużą wystawą. Muszę powiedzieć, że jest to najmniejsza moja wystawa, jaką miałam, ale z drugiej strony klimat jej jest zupełnie wyjątkowy, bo otaczają ją niesamowite obiekty, które jakby są całą oprawą tej wystawy i nadają jej jakiś taki wyjątkowy charakter i nawet dodają jej wartości i blasku. Także ten budynek jest moim naprawdę faworytem, jeżeli chodzi o architekturę Warszawy, więc jest to dla mnie bardzo wyjątkowe wydarzenie. Teraz chciałabym troszkę powiedzieć odnośnie tego, jak w ogóle powstała ta wystawa i znaczy sama wystawa, jakby same obiekty na tej wystawie. Więc jest to jakby takie kompendium moich przemyśleń i doznań związanych z estetyką, z wizerunkiem i z przedstawianiem kobiety w świecie sztuki i jak ona się przekłada na jakby taką indywidualność i charakter osoby, która jest twórcą. Także już na samych studiach byłam zainteresowana mało tego, że rzeźbą, ale też tym, jak człowiek przedstawia to, czym się zajmuje w życiu, jak swoim wizerunkiem jest w stanie pokazać i w sposób niewerbalny przekazać innym wartości, które wyznaje. Także już wtedy, już w czasach, kiedy dopiero poznawałam, jakby wgłębiałam się w historię sztuki i w całą strukturę, jaka tą sztukę oprawia, to już było dla mnie czymś takim, co dawało mi do myślenia, że jednak ta rzeźba przekłada się nie tylko na kamień, drewno czy ceramikę, ale też na to, jak Człowiek wygląda, jak się ubiera, czym się otacza i co sobą poprzez swój wygląd przekazuje otoczeniu. Także po samych studiach wyjechałam do Norwegii, gdzie pracowałam przy projektowaniu kostiumów do sztuk teatralnych. Tam też zgłębiłam swoją wiedzę odnośnie krawiectwa i projektowania odzieży. Po czym jakby, gdy już poczułam jakby takie nasycenie tym właśnie skandynawskim z charakterem i skandynawską sztuką taką ascetyczną, zaczęło mnie interesować bardziej takie dzikie i pierwotne podejście do samej, nawet podejście cywilizacyjne do postawy, jaką mają właśnie plemiona pierwotne, jak one się rozwijały, jakie one przyjęły strategie w swojej sztuce i w obyczajach, co właśnie skłoniło mnie do tego, żeby wyjechać do Stanów Zjednoczonych, gdzie zupełnie coś się stało. Zupełnie, mam nadzieję, że wszyscy przeżyli tam. Coś może poważnego.
To na szczęście.
Chciałabym, więc wracając do moich podróży, chciałam wyjechać do Stanów Zjednoczonych właśnie, żeby bardziej poznać tą pierwotność natury ludzkiej i poznać coś nowego, znaleźć jakieś nowe inspiracje. Także to była wyjątkowa podróż w moim życiu. To były Stany właśnie środkowe, w szczególności Montana, Wyoming, trochę Colorado, ale właśnie z dużym naciskiem na miejsca, gdzie jeszcze żyją i funkcjonują plemiona indiańskie, co było dla mnie jednym z największych doświadczeń artystycznych, jakie miałam. Obcowanie właśnie z ich sztuką, z ich rękodziełem, z ich kreatywnością, z tym, jak potrafią pokazywać poprzez swoje życie takie codzienne swoją kulturę, która jest jedną z jakby pierwszych kultur, jakie stworzyła nasza ziemia i jak bardzo dobrze potrafią właśnie współgrać, współpracować z tym wszystkim, co ich otacza. I tutaj właśnie w szczególności mam na myśli te akcenty przyrodnicze, czyli kamienie, skóra zwierzęca, oprawa, używali oczywiście też i elementów, które są stworzone przez cywilizację, ale to wszystko połączone ze sobą dawało jakiś taki wyjątkowy, magiczny urok, co niesamowicie mnie zainspirowało do moich prac, które się naprawdę rozwinęły po tym, jak wróciłam ze Stanów Zjednoczonych. I teraz może powiem bezpośrednio o mojej wystawie. Są to prace, które są wykonane techniką Wosku traconego jest to technika polegająca na wykonaniu z wosku obiektu, który jest później odlany w metalu, dowolnym metalu, jaki akurat jest to wybrany przeze mnie. Jest to technika niesamowicie prosta i ciekawa, dająca niesamowite podłoże do kreatywności i swobody twórczej. Każdy element tutaj, każda część, każdy fragment jest to twór indywidualny, niepowtarzalny, do którego zostały wykorzystane właśnie kamienie naturalne, w większości półszlachetne, różnego rodzaju, bo część jest zupełnie naturalna, taka organiczna, wyciągnięta z ziemi, część jest szlifowana, część jest obrobiona w bardziej precyzyjny sposób, ale każdy ten element jest zupełnie niepowtarzalny i jakby nadaje on charakteru osobie, która posiada taką biżuterię. Ona zwraca uwagę, ona mówi też o samym właścicielu tego, podkreśla jego odwagę, czy nadaje jakieś tam cechy, które ktoś inny mógłby ocenić za właśnie pozytywne. Więc jest to coś takiego, co było mi bardzo bliskie i właśnie chciałam przełożyć to na takie właśnie moje europejskie spojrzenie na sztukę tą pierwotną, którą poznałam w trakcie moich podróży. Uważam, że jest tak dużo podobnych rzeczy tworzonych masowo i chciałam znaleźć coś, co podkreśli unikatowość tego, że po prostu każdy z nas jest indywidualną osobą, jednostką, która też powinna mieć coś, co jest indywidualne, stworzone tylko i wyłącznie dla niego, z myślą o nim, podkreślające wyjątkowość. Więc dedykuję tą wystawę wszystkim osobom, które chciałyby trochę wyjść spoza ram takich stereotypowych i otworzyć się na bardziej taką ekstrawagancką kreację wizerunku kobiety, czy też jakby mężczyzny również, co jakby jest teraz moim głównym celem w twórczości, właśnie kreowanie i rozpowszechnianie wizji, która ma za zadanie pokazać indywidualność jednostki, a nie sztampowość i masową produkcję, jaką <laughs> jesteśmy otaczani. Także to taki mały wstęp. Myślę, że jestem otwarta na to, żeby odpowiadać na wiele pytań. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to jak najbardziej proszę zadawać.
Mam nadzieję, że troszkę przybliżyłam moją wizję twórczości, która teraz zajmuje cały mój wolny czas i życie zawodowe, więc zapraszam jak najbardziej, zapraszam do oglądania i mam jeszcze, zanim w ogóle zaczniemy tutaj się częstować wszystkim i gościć, to tutaj jest taka jedna niespodzianka nad nami wisi. Jest to piniata i tutaj jakby ona czeka na uroczyste otwarcie, jakby otworzenie jej wnętrza i żeby sprawdzić, co tam jest w środku. Także tutaj pan dyrektor przejmie inicjatywę.
Podjął się. Tak. Ale jeszcze zanim, jeszcze chwilkę. Dziękujemy, Natalia. Dziękujemy. Dziękujemy. Niezwykle ciekawie nam opowiedziałaś o tym i jakby trafiasz też w nasze takie może nie zawsze zdefiniowane, określone preferencje, kierunki, że też chcemy być oryginalni. <laughs> Zawsze nie chcemy, żeby nasze wystawy były powtarzalne, ani okazy, które znajdujemy i dobieramy, żeby były powtarzalne, więc za chwilę w niepowtarzalny sposób będziemy otwierać wystawę. Pan dyrektor się podjął i już niecierpliwie czeka i trenuje, ale jeszcze zanim przejdziemy do tego etapu, a dobrze, dostaniesz głos oczywiście, ale jeszcze chcielibyśmy podziękować Natalii. Także mamy dla Ciebie taki dyplom pamiątkowy, tak, taki dyplom, trochę jak w szkole, ale oprawiony w ramki. Poprosimy dyplom, tak. Taka nasza pamiąteczka, bardzo klasyczna. Oraz coś mniej klasycznego, a mianowicie coś, co znajduje się w ziemi. Mamy okaz pochodzący z Dolnego Śląska. Jest to agat przecięty, który pokażmy tutaj może do wszystkich, prawda? Mamy piękny agat, wydaje się, że zaprojektowany przez artystkę bądź artystę, a to jest natura. Myślę, że Natalia będzie wiedziała, co z tym zrobić, tak? Także to dla Ciebie, od nas. Dziękujemy Ci, także bardzo, bardzo Ci dziękujemy, że tutaj wzbogaciłaś nasze muzeum właśnie tą ekspozycją. Widzimy, jak bardzo przykuwa uwagę, bo ekspozycję zrobiliśmy w ubiegłym tygodniu, z końcem ubiegłego tygodnia, już od kilku dni czeka na to uroczyste otwarcie. Ja dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili, którzy pracowali przy tworzeniu tej wystawy, właśnie Karolinie i Zosi dziękuję. Zosia jest naszym, słuchajcie, najnowszym pracownikiem, pracowniczką. Zosia, pokaż się. Zosia tutaj współpracowała właśnie z Natalią, także to był jej debiut przy wystawie.
Wielka sprawa.
Zosia niesamowicie profesjonalnie podeszła do całej organizacji. Byłam zaskoczona, że Zosia jest dopiero nowym pracownikiem. Więc Zosiu, gratuluję Ci, bo jesteś naprawdę z dużym powołaniem osobą, która świetnie się odnalazła na tej pozycji. Tak, gratulacje.
Dziękujemy. Dziękuję wszystkim. Czarkowi, obu Justynom, Tatianie, Kasi, Marlenie, Bronkowi, który teraz chodzi, robi zdjęcia, Michałowi, który trzyma młotek i już czeka, kiedy może go wręczyć panu dyrektorowi i wszystkim pozostałym, bo każdy coś od siebie włożył. Jedni trochę mniej, drudzy trochę więcej, bo tu mamy mnóstwo równoległych zadań, ale ja już się nie rozwijam. Przechodzimy do najważniejszego momentu.
Proszę Państwa, zanim to zrobię, to jednak mam pewne obiekcje, powiedzmy sobie szczerze, że tak, że w pewnym stopniu odpowiadam za bezpieczeństwo tutaj Państwa w tym pomieszczeniu. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jesteśmy w muzeum, a w muzeum okazów nawet za bardzo dotykać nie można. No i po trzecie, chyba najważniejsze to to, że to jest kolejne dzieło artystyczne pani Natalii i teraz ja mam to, co uwiecznią kamery, w tym budynku zniszczyć dzieło. Naprawdę?
Just do it.